Dzień dobry. Anemostat PEFLEX Premium występuje w dwóch kształtach, okrągłym i kwadratowym, oraz w dwóch kolorach, białym i czarnym. Wersja kwadrat czarna chyba najbardziej pasuje do nowoczesnych pomieszczeń, gdzie liczy się również oprócz tej części technicznej również i design. Więc omówimy sobie dzisiaj anemostat PEFLEX Premium. Możemy sobie omówić, omówić budowę anemostatu, z czego się składa, z jakich elementów i do czego służą. Więc mamy ramkę anemostatu, mamy uszczelkę, która uszczelnia nam pomiędzy korpusem a ramką anemostatu. Mamy również regulowany talerzyk wkręcany do korpusu anemostatu. I tu akurat pokażę jeszcze jeden element. Dystans regulacyjny. Ten dystans, on ma swoją długość i właściwie wysokość, ale my to możemy regulować poprzez odpowiednie docięcie czy przycięcie danego elementu, a, oraz w tym momencie również i pomiary na samym anemostacie, ale nawet najwyższa wersja najkrótsza zapewnia nam optymalny, prawidłowy przepływ powietrza przez anemostat. Do skrócenia dystansu możemy wykorzystać zwykły nóż, tak, instalatorski tapeciak i w, tej, w ten sposób mamy zmniejszoną wysokość, czyli mamy również i skrócony sam dystans, który montujemy teraz na talerzyku anemostatu, który możemy wkręcić do korpusu. Ale tu w tym miejscu chciałbym się zatrzymać na jeszcze jednym, omówić jeszcze jeden element, ponieważ bardzo często na sufitach występuje zabrudzenie wokół anemostatu, e, głównie nawiewnego, i to jest spowodowane przez efekt koandy. Dlatego tu ta ramka, e, to, przepraszam, ten korpus tego anemostatu jest tak skonstruowany, żeby nie dopuszczać czy minimalizować efekt koandy na anemostacie nawiewnym. Więc możemy teraz wkręcić talerzyk do korpusu. Zakładamy uszczelkę i tak mamy przygotowaną część anemostatu. W zależności od dostępnej skrzynki, czy to wersja mufowa, czy to wersja nyplowa, pokażemy, jak zamontować ramkę anemostatu. Jeżeli mamy skrzynkę z przyłączem mufowym, to możemy od razu bezpośrednio zamontować ramkę anemostatu w skrzynce i następnie zamontować sam anemostat. I to wtedy mamy tak zamontowane na, na suficie. Natomiast jeżeli mamy sytuację, gdzie Korzystamy ze skrzynki z przyłączem nyplowym, to zazwyczaj wymaga przedłużenia, czyli montujemy przedłużenie na skrzynce i do tego przedłużenia montujemy ramkę anemostatu, a następnie resztę anemostatu i w tym momencie mamy to w ten sposób wyglądające. Także mamy omówiony montaż. W przypadku anemostatu PEFLEX w wersji premium, wykonanego z tworzywa sztucznego. Tak jak wcześniej wspomniałem, w wersji białej, jak i również czarnej. Jest to taki półmat, więc bardzo ładnie to się prezentuje na sufitach, tym bardziej w nowoczesnym budownictwie, gdzie liczy się również i design. Omówiliśmy sobie anemostat PEFLEX Premium. Po więcej informacji, jak i również na zakupy, zapraszam na cennik dwadzieścia cztery kropka p l.